Tomasz Nykiel, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym programie Między Słowami. Dzisiaj do naszego studia zaprosiliśmy Ireneusza Taraszkiewicza, dyrektora Międzyszkolnego Ośrodka Sportu w Jeleniej Górze. Witam, panie dyrektorze.
Witam pana, witam państwa.
E, Mamy zimę, ale to nie oznacza, że Międzyszkolny Ośrodek Sportu e, zapadł w zimowy sen. Zima to też e, okres aktywności. Jak taka aktywność wygląda właśnie podczas tych zimowych miesięcy?
Zima to przede wszystkim wyzwanie dla nas bardzo duże, bo plan, planowan, planujemy i zajęcia zarówno wewnątrz, czyli w halach sportowych, jak i na zewnątrz. Mówię tutaj o lodowiskach, trzema, lodowi-, trzem, trzema lodowiskami, którymi zawiadujemy. No, musimy coś zorganizować dla dzieci i młodzieży. No, przede wszystkim no, hale sportowe, to współzawodnictwo sportowe szkół miasta Jelenia Góra, o, począwszy od przedszkola, jak to ostatnio mieliśmy okazję widzieć na Olimpiadzie Malucha, do szkół ponadgimnazjalnych. A zarówno też inne mamy imprezy na oku, to znaczy szykujemy się do Mosbasket, Sudety Mosbasket Ligi, także rozgrywek dla koszykarzy niezrzeszonych. Wyzwanie olbrzymie, natomiast na lodowiskach no, przede wszystkim zapewnienie możliwości korzystania z lodowisk. Mamy trzy lodowiska w tym roku w Jeleniej Górze. Przypomnę, że jedno lodowisko to Cieplice na terenie gimnazjum numer dwa. Drugie lodowisko to Orlik przy szkole podstawowej numer trzynaście. Trzecie lodowisko to Orlik przy szkole Zespole Szkół Ogólnokształcących i Technicznych, dawniej popularnie zwanym Budowlanką. I właśnie tutaj na tym boisku mamy ofertę dla Państwa, przede wszystkim dla młodzieży, ale nie tylko, myślę, dla młodzieży, bo również jest to zabawa dla dorosłych, po naszemu miotłobój. Także jest to gra zbliżona do hokeja, natomiast nie potrzeba umiejętności jazdy na łyżwach, ponieważ poruszamy się na butach, gramy miotłami, miotłami polskimi Sorgo, także tutaj w jakiś sposób też reklamujemy produkt polski, bramki, piłeczka. Jak miałem ostatnio możliwość zauważyć w piątek, bo takie zawody odbywają się, rozgrywki w piątki o dwudziestej na tym lodowisku. Jest to wspaniała zabawa dla równo dla dziewcząt, chłopców, starszych i młodszych.
My jest z kamerą też w miniony piątek o dwudziestej się pojawiliśmy, sprawdziliśmy tą nietypową dyscyplinę sportu, powiem interesujące. Porozmawiajmy kilka słów na temat właśnie lodowisk.
Pojawiły się te lodowiska już e, przez ostatnich kilka sezonów w Jeleniej Górze. Możemy ten jakoś okres podsumować. Takich obiektów brakowało i czy rzeczywiście to się, to się sprawdza? Jeżeli przybywają nam kolejne, bo mamy już trzy, no to chyba zapotrzebowanie na tego typu obiekty jest. Pan widzi to, obserwuje codziennie, pracownicy też zdają sprawę z funkcjonowania tych obiektów, jakie jest zainteresowanie, jak wygląda na przykład zainteresowanie szkół.
Lodowiska przede wszystkim umieściliśmy na terenie szkół, prawda, Białe Orliki to wiadomo, natomiast to trzecie nasze lodowisko przenośne, które rotujemy co roku gdzie indziej, powiedzmy, już znalazło swoje miejsce w pierwszym, w drugim liceum ogólnokształcącym imienia Norwida. Myślę, że to dobra promocja dla szkoły, zarówno z tego powodu, że tam nie tylko jeżdżą uczniowie szkoły, ale również wszyscy mieszkańcy, przede wszystkim Cieplic. Natomiast no, lodowiska, tak jak z tego widać, są najbardziej oblegane przez ferie. Wtedy, kiedy młodzież ma, e, nie ma zajęć szkolnych, e, jednak widać, że jest zapotrzebowanie, dzieci wychodzą na dwór, chcą się w jakiś sposób wyładować swoją energię, którą posiadają i tutaj jest możliwość wyładowania takiej pozytywnej energii właśnie na lodowiskach. Lodowiska miasta Jelenia Góra, wydaje mi się, jest jedynym miastem w Polsce, które praktycznie przedstawia do wykorzystania dla dzieci i młodzieży, a równo mieszkańców naszego miasta za darmo, ponieważ no, miasto tutaj w większości płaci, dzieci tylko płacą symboliczną stawkę za wypożyczenie łyżew, dorośli tylko płacą na lodowisku w Norwidzie, natomiast na Orlikach wiadomo, przepisy nie pozwalają pobierać opłat, tutaj jest lodowisko całkowicie bezpłatne. Także myślę, że są to symboliczne stawki, natomiast utrzymanie lodowisk to jest jednak spory koszt, ale jak to mówimy o sporcie, o kulturze fizycznej, przede wszystkim dzieci i młodzieży, nie można tego przeliczyć tak dosłownie ekonomicznie na, na korzyści. Korzyści, te korzyści będą, natomiast myślę, że są, ponieważ ta młodzież nie kręci się po mieście, nie szuka zwady gdzieś tam, nie szuka sobie jakichś tam dziwnych przygód, ale spotyka się na tych lodowiskach, gdzie jest opieka, bo te lodowiska nie istnieją same sobie, jest, są tam ludzie, którzy są odpowiedzialni za to, żeby przypilnować, aby był tam, tam porządek, aby doradzić, jak zawiązać, jak ubrać łyżwy, jak poruszać się na tych łyżwach. Także myślę, że tutaj wielki ukłon w stronę naszych mieszkańców Urząd Miasta wykonał, dając im do dyspozycji aż trzy lodowiska. Myślę, że na dzień dzisiejszy więcej tych lodowisk nie potrzeba, natomiast trzeba się zastanowić nad dłuższym funkcjonowaniem lodowisk. Można je przedłużyć, ponieważ one są zależne od aury. Mimo tego, że jest to sztuczne chłodzenie, powyżej ośmiu stopni, jeżeli jest, no to te lodowiska już powiedzmy no, nie spełniają swojej roli i musimy je zamykać, natomiast trzeba by się zastanowić nad zadaszeniem tych lodowisk, ponieważ tak jak widzicie Państwo, są one usytuowane w miejscach nasłonecznionych. Gdy promienie słoneczne nie dotarłyby do, te, do tego lodu, ten lód mógłby się utrzymywać jeszcze do końca marca, a nawet i do kwietnia.
Czyli mamy teraz w tym momencie trzy lodowiska. Wspominał Pan o tym, że najczęściej były wykorzystywane ferie. Ferie już za nami w tym na naszym terenie. Powiedzmy, jakie były atrakcje inne jeszcze przygotowane właśnie dla dzieci i młodzieży, te, tych atrakcji związanych ze sportem.
Tak jak zawsze, jak co roku Międzyszkolny Ośrodek Sportu z racji swojej roli, jaką pełni na terenie miasta Jelenia Góra, przygotował ofertę dla młodych ludzi. Każda hala praktycznie należąca do Międzyszkolnego Ośrodka Sportu była do dyspozycji e, młodych ludzi, którzy chcieliby się poruszać, którzy chcieliby nie spędzać ferii przed telewizorem i komputerem i wyłącznie tylko, natomiast no, chcieliby użyć troszeczkę tak zwanej sport, tak zwanego sportu i rekreacji. Na ulicy Skłodowskiej mieliśmy przede wszystkim siatkówkę i muszę powiedzieć, że zdało to egzamin, ponieważ zbierało się tam po dziesięć, osiem, sześć drużyn w zależności od dnia, którym organizowaliśmy rozgrywki, czuwaliśmy nad bezpieczeństwem przede wszystkim tych rozgrywek, ale z tego co widać młodzież się bardzo dobrze organizowała i do, bardzo dobrze się bawiła. Na sali przy ulicy Sudeckiej codziennie w godzinach od dziesiątej do trzynastej byli trenerzy zatrudnieni przez Międzyszkolny Ośrodek Sportu, którzy próbowali albo już tych, którzy umieją doskonal-, doskon-, doskonalić u nich umiejętności z zakresu koszykówki. Natomiast z tego, co miałem możliwość zauważenia, przychodziły tam dzieci również niezwiązane na dzień dzisiejszy z sekcjami ani z klubami sportowymi dotyczącymi koszykówki. Była siłownia, która do dyspozycji również jest i była otwarta dla dzieci i młodzieży. Także organizowaliśmy tam również zawody dla Osiedlowego Domu Kultury Zabobrza, gdzie brało kilkadziesiąt osób udział. Także rozmawiając z paniami opiekunkami, z panią kierowniczką tego osiedla, tego Domu Kultury, bardzo zadowoleni wszyscy wyszli. Także tutaj też pracownicy Międzyszkolnego Ośrodka Sportu stanęli na wysokości zadania. Natomiast na ulicy Złotniczej też odbywały się zawody w piłce nożnej. Były to już zawody przede wszystkim i sekcji M O S u, i sekcji klubowych i tam też nie tylko można było pograć, porywalizować, ale również byli trenerzy do dyspozycji, którzy uczyli podstaw piłki nożnej. Obok sala M O S u, sala tenisowa kilka razy w tygodniu również była wypełniona i przychodziły dzieci, które chciały pograć w tenisa, chciały się zmierzyć w tej dyscyplinie sportu. Także tak jak widać, no, ten, nasza oferta była dosyć bogata. Natomiast największą ofertą cieszyły się w tym momencie, można powiedzieć, to co powiedziałem, lodowiska, gdyż były tam zorganizowane również przez pracowników działu organizacji imprez, którzy są bardzo dobrze do tego przygotowani, bo nie robią to pierwszy raz. Poza tą, poza tym są to pedagogy, pedagodzy z prawdziwego zdarzenia, miłośnicy fascynacji w ogóle sportu, gry i zabawy na lodzie. Dzieci w różnym wieku korzystały od najmłodszych do najstarszych.
My w jakiś sposób staraliśmy im się tym wszystkim grupom młodzieżowym i indywidualnej młodzieży, która przychodziła na salę, osłodzić troszeczkę w tym momencie to życie nagrodami w postaci czekolad, batonów, tego typu podarków. Także, także widać, że no jest duże zapotrzebowanie. Ogólnie policzyliśmy sobie, że przez ferie skorzystało około tysiąca dzieci z, naszych, z naszej oferty Międzyszkolnego Ośrodka Sportu. Czy jest to dużo, czy mało? Myślę, że jest to dużo i należy się cieszyć z tego i widać, że Międzyszkolny Ośrodek Sportu jest w Jeleniej Górze bardzo potrzebny.
Czyli działo się podczas ferii właśnie z M O S-em. Jakiś czas temu, dokładnie tydzień temu, w tym studiu rozmawiałem z Markiem Przeorskim, trenerem M K L dwanaście Jelenia Góra, który mi wspominał o tym, że no, jak patrzy z perspektywy lat, dziesięć lat temu, a teraz, no, te, ten poziom usportowienia wśród młodych ludzi jest coraz gorszy, a to się na przykład przekłada na, na wady postawy i mówi mi o tym, że, że no, jest coraz gorzej. Pan też to tak zauważał na, na przestrzeni tych ostatnich lat i co zrobić, jeżeli, jeżeli tak jest, żeby, żeby ten stan rzeczy poprawić.
Ja też jestem pedagogiem z wykształcenia. Ja zaczynałem swoje, swoją klasę, pracę z najmłodszymi jeszcze w szkole podstawowej numer jeden. dwadzieścia lat pracowałem w tej szkole. Przeszedłem wszystkie szczeble, zarówno szkolne, jak i, i, i klubowe, bo też zaczynałem od dzieci, a kończyłem na seniorkach, seniorach, prawda? Także mam możliwość obserwacji przez tyle lat. No Marek ma w jakiś sposób tutaj rację. Niestety no, są inne troszeczkę realia. Dzisiaj jest bardzo dużo takich ciągot typu właśnie komputer, telewizor, e, które przyciągają uwagę dzieci. Rodzice pracują, są zabiegani, e, muszą pracować, bo rodzinę trzeba utrzymać. E, nie zwracają uwagi może w tak dużym stopniu, jak to kiedyś było, e, na młodzież. Młodzież, a młodzież sama, no ciężko jest, żeby młodzież się sama zorganizowała, aczkolwiek no, są przypadki, że, że jednak zaobserwujemy to. I dlatego my jesteśmy po to, żeby im coś zaproponować, zorganizować, a przede wszystkim zachęcić tych młodych ludzi i pokazać, że sport to nie tylko rywalizacja mięśni, ale przede wszystkim rywalizacja również intelektualna. A z drugiej strony no, wszędzie się mówi, że sport to zdrowie, prawda? Widać, że starsi ludzie, to można tak po starszych ludziach widzieć. Ja bardzo mi się podoba ten North Walking, który dzisiaj jest bardzo popularny, tylko tak nieraz sobie się zastanawiam, widząc panie, panów, starszych panów chodzących z kijkami, co oni robili ich dawniej. No, nastąpiła jakaś moda, ale tutaj chciałem zauważyć, nastąpiła jakaś moda. Ktoś coś zaproponował, prawda? I ci ludzie wyszli z domu, bo podejrzewam, że gdyby nie było takiej oferty, oni by dalej siedzieli w domu i dalej by nie spacerowali, a w tym momencie oni się spotykają ze sobą w grupach, bo widzę, że to rzadko ludzie chodzą sami, ale przede wszystkim w grupach się spotykają. Oprócz tego, że pobudzają układ krążenia Do tego, żeby odpowiednio funkcjonował układ oddechowy i całe ciało, bo tutaj wszystkie mięśnie pracują. Oprócz tego również spędzają mile czas, bo następują te więzi jakieś towarzyskie, rozmowy na różne tematy, bo maszerując można o tym sobie powiedzmy rozmawiać. Natomiast i w tym momencie również młodzieży. My musimy młodzieży coś zaproponować. Dlatego Międzyszkolny Ośrodek Sportu wychodzi z tego założenia, że ktoś może powiedzieć, że nasza oferta jest zbyt duża. Nie, ja uważam, że ciągle musimy patrzeć na realia naszego życia i dostosowywać się do tego. My nie możemy narzekać na młodzież, że młodzież nie chce uprawiać sportu, że młodzież nie chce się ruszać, tylko my musimy spojrzeć na rzeczywistość i tak to wszystko, tym wszystkim pokierować, żeby ich zachęcić. No przykładem takim ostatnia Olimpiada Malucha, która zgromadziła piętnaście przedszkoli. Jeżeli, po co my organizujemy takie, e, takie olimpiady? Nie tylko, żeby przedszkola się wykazały, nie tylko, żebyśmy my mogli się wykazać tym, że organizujemy, ale przede wszystkim e, organizujemy po to, żeby w młodych ludziach zastąpić chęć do sportu, żeby pokazać, że sport to jest naprawdę nie tylko rywalizacja, to nie są tylko sekundy, metry, yy, nie wiem, yy, punkty zdobyte, ale również przyjemność, bo można było tutaj zauważyć, że dzieciaczki się bardzo fajnie bawiły, natomiast ja byłem zafascynowany rodzicami, którzy naprawdę na trybunach stworzyli super atmosferę, którzy śpiewali, tańczyli, bawili się. Yy, Podejrzewam, że jeżeli by wcześniej zastanawiali się, jak się zachowają, nie przewidzieliby swoich ewentualnie takich właśnie tych pozytywnych emocji. I to się przekłada na to, że zarówno jak im rodzice i dzieci są zadowolone, to w tym momencie rodzic będzie dążył do tego, żeby temu dziecku swojemu również, oprócz tego, że my, szkoła czy inne organizacje pozarządowe stwarzają możliwości, to jeszcze niestety no, bardzo dużo jest gestii rodzica, bo jak rodzic dopilnuje, aby w dziecku zaszczepić chęć do ruchu, do sportu, do rekreacji, to myślę, że zostanie to u niego do końca życia.
No, Olimpiada Malucha, Olimpiada Małolata to takie imprezy, podczas których pan często wspomina, że nawet na trybunach jest chyba więcej kibiców w postaci właśnie rodziców, znajomych, dziadków, rówieśników, niż podczas jakichś imprez sportowych właśnie na takim profesjonalnym poziomie meczów nawet ekstraklasowych, a tutaj i na parkiecie dużo się dzieje, bo tam mamy nawet możemy powiedzieć setki młodych zawodników rywalizujących ze sobą, ale, ale trybuny żyją, tak jak pan o tym wspominał. Czyli to tak organizuje całą rodzinę do, do tego, żeby przyjść i zobaczyć, co może dać sport. W takim, takim zabawowym wydaniu.
No właśnie, to jest, nie tylko organizuje, to integruje tą rodzinę, bo w tym momencie dziecko startuje, rodzic kibicuje, prawda?
Mhm.
Jest to, następuje integracja, jest, są inne relacje, inne komunikacje między wtedy dziećmi a rodzicami. I, i tutaj też musimy zwracać na to uwagę, że jest to no, z tego powodu również organizowane. Natomiast no, chcielibyśmy żeby to później przeniosło się również na ten sport, o którym Pan mówił, na sport kwalifikowany, żeby ci ludzie również przyszli i potrafili się w jakiś sposób bawić ze swoimi pociechami też, bo na boiskach koszykówki, piłki ręcznej, lekkiej atletyki, powiedzmy gdzieś tam jakichś sportów zimowych, można się tylko i wyłącznie pozytywów nauczyć. No, małym wyjątkiem jest tutaj piłka nożna, no ale mam nadzieję, że dojdziemy do tego, żeby można było przyjść na stadion z dzieckiem i nie bać się, że dziecko się będzie, że dziecko będzie narażone na jakieś dziwne tam epitety lecące ze strony kibiców czy zachowania. Także pracujemy wszyscy nad tym, żeby również i tych kibiców piłkarskich przywołać do porządku. To, co widzimy na meczach no, na, na najwyższym poziomie w Europie, na Zachodzie, ludzie się też przychodzą pobawić, bo, a z drugiej strony musimy sobie zdawać sprawę, że taka impreza właśnie, jak zawody sportowe, to nie mogą być tylko suche zawody sportowe. My musimy zadbać o to, żeby ci ludzie mieli możliwość pobawienia się również, czyli trzeba pomyśleć o jakichś występach, trzeba pomyśleć o występach może ich dzieci, które uczestniczą w sporcie, bo oni wtedy chętnie przyjdą na te trybuny i będą również ze swoim dzieckiem w dalszym ciągu kibicować, a dziecko gdzieś tam w przerwach, po to właśnie na meczach piłki ręcznej, na meczach koszykówki, te małe dzieciaczki, które wybiegają na parkiet i chcą się pokazać, po to również, żeby rodzice zobaczyli, że tak, tancerki mamy także, no cały czas trzeba dążyć do tego, żebyśmy stworzyli ofertę dla kibica nie tylko przyjścia, popatrzenia na same zawody, ale żeby on przyszedł idąc, idąc na zawody, szedł z zamiarem dobrej zabawy i wtedy on będzie dobrze, pozytywnie nastawiony do przeciwników i do swojej drużyny, nawet gdy jej coś nie idzie, i będzie się dobrze bawił, będzie kibicował i będzie kibicował nie tylko wtedy, kiedy drużyna wygrywa, ale przede wszystkim, żeby wspomóc wtedy, kiedy drużynie miejscowej nie idzie.
Też jakieś występy artystyczne. Ostatnio tancerki mamy bardzo często na, na meczach i koszykówki, piłki ręcznej.
A poza tym no, wytwarza się to, co widzimy właśnie na stadionach, to, co widzimy na, w halach sportowych, wytwarza się społeczność lokalna. Jeżeli ta społeczność bardzo dobrze się bawi ze sobą na zawodach, ja nie mówię tylko sportowych, bo tak jak mówimy, jest to, są to również zawody gdzieś tam urozmaicone rozrywką, to później ona się będzie również bardziej dogadywała w, in, w innych dziedzinach życia, bo ludzie się będą znali już, bo nie spotkają się gdzieś w urzędach, spotkają się w firmach, bo wiadomo, gdzieś ktoś przyjdzie coś załatwić, już będzie zupełnie inne nastawienie do takiego człowieka. Ci ludzie będą przyjaźnie do siebie nastawieni. Najpierw zanim przejdą do interesu, porozmawiają sobie o wrażeniach z meczu, to, że tak powiem, złamie, rozluźni atmosferę i zupełnie i stworzy atmosferę życzliwości, czego w naszym społeczeństwie no, na dzień dzisiejszy brakuje.
Rozluźni atmosferę. Może pan wspomniał o tych, o tych ewentualnie złych zachowaniach kibiców piłki nożnej. Buduje się nowy stadion, więc miejmy nadzieję, że zbudują się też nowe te standardy kibicowania również w Jeleniej Górze. To jest obiekt, który w tym momencie powstaje w tym kompleksie przy ulicy, przy ulicy Złotniczej, no ale obiekt, który zostanie przejęty przez nową spółkę, która będzie zajmowała się termami cieplickimi, również stadionem przy ulicy Złotniczej, tym piłkarskim, czyli nie będzie ten obiekt we władaniu M O S-u. To dobrze czy, czy, czy źle właśnie dla Międzyszkolnego Ośrodka Sportu?
Trudno powiedzieć, czy to jest dobrze, czy źle. No, jeżeli to się ten system sprawdza się w wielu innych miastach, powiedzmy, czy u nas się sprawdzi. Ja myślę, że wszystko zależy od ludzi przede wszystkim, bo no, tak jak pan powiedział, w tym momencie termy, spółka Termy Cieplickie przejmie obiekt na Złotniczej, nie tylko stadion, ale również i halę i w tym momencie no, będzie zawiadywana troszeczkę inaczej, ale tutaj no, to jest pytanie przede wszystkim do pre-, pana prezesa spółki, który na dzień dzisiejszy jest. Natomiast ja na dzień dzisiejszy mam kontakt z tym człowiekiem i myślę, że no nie będzie innego wyjścia, jak nie dogadać się tutaj na korzystanie z tych obiektów, bo tak jak oferta Międzyszkolnego Ośrodka Sportu mówi, pierwsza sprawa to jest dzieci i młodzież. I my, bez względu na to, kto będzie zarządzał tymi obiektami, musimy stworzyć dla mieszkańców naszego miasta, na tych najmłodszych przede wszystkim mieszka-, mieszkańców naszego miasta, możliwości do aktywnego spędzania czasu. I ewentualnie dla jednych będzie to rekreacja, dla drugich będzie to sport przez duże S, ponieważ będą oni gdzieś mieli na celu wynik sportowy i, i osiągnięcie, powiedzmy, jakiegoś wzorca sportowego.
Do tego aktywnego spędzania czasu zachęcam. Ja dziękuję za dzisiejszą rozmowę i pewnie spotkamy się jeszcze nie raz w tym studiu, żeby o sporcie dzieci i młodzieży, ale też również e, seniorów porozmawiać, bo pan trenerem koszykówki od wielu lat jest, więc okazja do, do rozmowy na pewno będzie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Kłaniam się.
Państwu chciałbym że, przypomnieć, że w naszym studiu był Ireneusz Taraszkiewicz, dyrektor Międzyszkolnego Ośrodka Sportu w Jeleniej Górze. Ja już dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.